Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę pokazać mój pierwszy filmik. Będzie to glitch, trick, może bug albo hack do gry Case Opener, dokładnie do jackpota. Wchodzimy sobie tak. O, musimy jeszcze na niego zaczekać, więc tak, zacznę od tego, co chciałem zrobić na końcu. Osoby, które nie znają tej gry, bardzo jest z, z, z czystym sumieniem mogę polecić tą grę, ponieważ czym się odróżnia od innych aplikacji? Jest fajne zarabianie rank, y, rank, y, jest fajne zarabianie rank, y, różni się od innych tych jackpot, na który trzeba czekać. Co mogę akurat dodać do minusów, do plusów, nie wiem. Czasami jest to pomocne, czasami nie. Na przykład nie sprawia mi to problemu już od orzełka, ponieważ nie czekam na niego długo, tylko pięć minut. Ok, teraz plus. Plus kolejny jest taki, że mamy takie skrzynki, w których mamy na przykład same czerwone bronie z całego, z całych wszystkich skrzynek i naprawdę jest to fajne. Fajnie tak na przykład sobie otwieram skrzynkę za dwadzieścia, byle jaką, i dropną, dropnęła mi meduza, gdzie obok był Dragon Lore. O ja cię, no reklamy, no. Dawno się już nie włączały. Ach, no to jest akurat może minus, no nie ma za dużo tutaj reklam, akurat aż się zdziwiłem, że wyskoczyła. No dobra, szybciej ta skrzynka leć, bo chcę kolejne jakieś rzeczy zrobić. Dobra, mamy Wiktorię, C Z-kę. Mamy tutaj też y, knife pack y, i minus, tak naprawdę bardzo, bardzo duży minus moim zdaniem. Nie jest to akurat problematyczne, ale myślę, że admini powinni to zmienić. Jest zarabianie pieniędzy. Zarabianiem pieniędzy jest oglądanie reklam. Nie ma innego wyboru. Klikamy OK, ja klikam tu w ten krzyżyk i mi się to wyłącza, ale naprawdę zepsuliście to, zepsuliście to tymi reklamami. Chociaż mimo wszystko jestem w stanie polecać waszą grę. Eee, no to tak, może już mi się jackpot załadował. Tak, mamy jackpota i pokażę, o co mniej więcej w moim triku, glitchu, jak kto chce, ten nazywa, bo pokażę, o co w nim mniej więcej chodzi. Nagrywam już ten filmik po raz chyba setny, bo parę razy już mi weszła mama albo brat lub jest do pokoju i nie dało się po prostu, albo była słaba jakość, albo po prostu, no nie wiem, coś się zacinało. No i nagrywam to po raz setny. Jest to mój pierwszy filmik i chcę, żeby nie było to po prostu dno internetu. Chcę, żeby ten filmik był jakoś wykonany i żeby nie było za dużo hejtów. Dobra, zaczynamy. Bierzemy sobie Impossible z myślą, że dropnie nam jakiś Dragon Lore. Chociaż wątpię.
Dobra, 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 dawaj. Szybko, szybko. Dobra, Poseidon, Hot Rod. sześćdziesiąt pięć procent starczy high. O, dobra. Wchodzimy sobie tutaj w te trzy kresecz- kreseczki w lewym górnym rogu i w momencie, kiedy mamy przegrać, wchodzimy w ekwipunek. O, teraz wygraliśmy, ale gdybyśmy mieli przegrać, wchodzimy w ekwipunek i nic nie tracimy. Eee, nie jestem wam w stanie odciąć ręki, ponieważ jeśli wyjdziecie chwilkę za późno, no niestety stracicie itemy tak jak ja to mi się stało z A W P Dragon Lore StatTrak Factory New dwa tysiące osiemset dolarów, euro wolałbym mówić, dolarów poszło, no tam poszło. Chociaż nie przeżywajmy, jest to tylko symulator i nie ma co się martwić. Ogólnie jestem, bardzo mógłbym polecić tą grę, spodobała mi się, od, wyróżnia się czymś od innych symulatorów. Jeśli chcecie, mogę nagrywać inne symulatory, na przykład Case Clicker, Case Opener, jeśli chcecie. Mogę zrobić Dragon Lore Challenge, oczywiście na innych lub bez glitcha mógłbym zrobić, jeśli tylko chcecie. Mógłbym zrobić y, A W P Dragon Lore Challenge w Case Opener lub w Case Clicker, postaram się go zdobyć. Y, jak chcecie, mógłbym zrobić też y, różne haki. Znam też jednego haka, to już jest akurat na pewno hack do Case Clicker, jeśli chcecie, mogę wam go pokazać. Jeśli chcecie, znalazłem też fajną grę, mógłbym poszukać ich więcej, podobną do Counter Strike'a. Jest naprawdę ona podobna, czasami wręcz wydaje mi się, że lepsza. Chociaż czasami wydaje mi się, że niby, że ludzie są ponazywani jakimiś nazwami, że to są boty, bo jakoś za łatwo mi idzie. Ostatni mecz, jaki grałem, było, ona składała się z szesnastu rund, miałem czterdzieści sześć killi na osiem deadów. Czasami zdarzy się jakiś dobry gracz, zazwyczaj nie ma tam cheaterów. No nie ma tam cheaterów, zazwyczaj są jacyś tam pojedyncze jednostki, akurat nie są banowane, bo nie ma żadnego administracji serwerów. Nawet jeśli jest, to nie ma ona y, uprawnień, żeby wywalać ludzi. Dobra, nie będę przedłużał. Jeśli chcecie, piszcie w komentarzach, subskrybujcie, y, piszcie, jakie błędy zrobiłem podczas nagrywania, co było źle. Jest to mój pierwszy filmik, więc chętnie posłucham waszych porad. Y, I piszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście, żebym zrobił jakąś y, kolejny odcinek, o czym ma być. Słucham się was. No i co? Pozdrawiam i żegnam się z wami serdecznie. Pa!